Czy biorąc pod uwagę niedawne oświadczenie premiera o potrzebie zasadniczej służby wojskowej oraz słowa pana Mentzena o potrzebie przeszkolenia młodych mężczyzn, Konfederacja ma zamiar wprowadzić taki obowiązek również wobec kobiet?
Nie widzę problemu. Ja jako kobieta bardzo chętnie bym się przeszkoliła, chociaż ja też nie mam problemu z tym, bo ja wiem, jak obsługiwać się bronią palną na przykład.
A pani, pani strzela?
Strzelałam kiedyś znacznie częściej, teraz ze względu na brak czasu niestety, niestety nie, natomiast wiem, że jak miałabym broń w ręku, umiałabym się nią obsłużyć, umiałabym ją wyczyścić, rozłożyć i tak dalej. Uważam, że społeczeństwo ma problem z podstawowymi zagadnieniami takimi jak na przykład sygnały dźwiękowe. Niech pan zapyta kogokolwiek na ulicy, czy rozpoznałby syreny i wiedział, co w danej sytuacji zrobić. Niech pan spyta kogokolwiek na ulicy, czy wiedziałby, jak zachować się w przypadku, gdy znalazłby się ktoś z zagrożeniem życia bądź zdrowia, czy ktoś umiałby udzielić pierwszej pomocy. Myślę, że to są takie elementarne rzeczy, z których należałoby rzeczywiście przeszkolić Polaków.